Infrastruktura rowerowa jest elementem bardzo potrzebnym i wręcz coraz bardziej oczekiwanym przez społeczeństwo. Dzisiejszy przejazd rowerowy jest takim elementem jednocześnie otwarcia międzynarodowej trasy rowerowej R10, czyli trasy, która łączy całe Trójmiasto, czyli Gdańsk, Sopot, Gdynię, przez gminę Kosakowo dalej do powiatu puckiego. Na terenie gminy Kosakowo wszystkie główne odcinki zostały już wykonane. Oczywiście pozostały jeszcze fragmenty, które planujemy w najbliższych latach wykonać, ale cały szkielet głównej trasy międzynarodowej trasy R10 został wykonany i podczas dzisiejszego tego przejazdu rowerowego chcemy przejechać się fragmentem tej trasy rowerowej, czyli mniej więcej od Kosakowa, od Złotych Piasków w kierunku do granicy z gminą Puck. Dalej przejazd rowerowy pojedzie w kierunku Rewy i tam spotkamy się przy ognisku i przy kiełbasce. Oprócz tej międzynarodowej trasy rowerowej w gminie Kosakowo robimy przy każdej inwestycji drogowej tak naprawdę robimy albo ciągi pieszo-rowerowe, albo drogi rowerowe i chcemy, żeby docelowo za kilka, kilkanaście lat cała gmina była połączona taką siecią dróg rowerowych, żeby z każdej miejscowości można było bezpiecznie i komfortowo przejechać rowerem. W czerwcu tego roku Rada Gminy Kosakowo przyjęła program rozwoju dróg rowerowych w gminie Kosakowo i mamy nadzieję, że to będzie taki dokument, który będzie tworzył jednocześnie wytyczne do dalszych prac inwestycyjnych w gminie Kosakowo.